Natomiast z wpływami wszystkich innych państw w Polsce trzeba walczyć i PiS w tej sprawie nie robił nic.
Było, jak rozumiem, panie pośle, tak?
Na przykład do Polski płyną wielkie pieniądze niemieckie. PiS dużo pyskował pod kątem Niemców, natomiast działalności niemieckich fundacji politycznych, które finansują polską debatę i polityków, w ogóle nie ograniczył.
Był taki...
Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest Krzysztof Bosak, współprzewodniczący Konfederacji, wicemarszałek Sejmu. Dzień dobry, panie marszałku, witam.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Jak debiut w fotelu marszałka Sejmu, bo wczoraj miał pan tę niewątpliwą przyjemność.
No to myślę, że powinni oceniać oglądający, jeżeli oglądali transmisję obrad. Ja sobie poradziłem. Jeden był moment bardziej emocjonujący, gdzie posłowie żądali sprostowań nawzajem do swoich wypowiedzi. Pewna wątpliwość regulaminowa, czy im się te sprostowania w ogóle należą, ale podszedłem wolnościowo, to znaczy każdemu, kto chciał sprostować, dałem możliwość wypowiedzenia się i po trzeciej rundzie sprostowań powiedziałem, że już wystarczy, idziemy dalej.
A dziwi pana, zaskakuje ta popularność obrad Sejmu? To jakiś fenomen w ostatnich tygodniach. Jeżeli chodzi o media społecznościowe, to nieprawdopodobne, że jakieś potężne wyniki robią obrady.
Ja wiem od ludzi z mediów od dawna, że my na tle Europy jesteśmy ponadprzeciętnie rozpolitykowanym narodem.
Mhm.
To ma plusy i to ma minusy.
Mhm.
Jest dużo emocji, jest duże zainteresowanie polityką. Z drugiej strony minusem jest to, że na przykład u nas jest mniejsze zainteresowanie debatą gospodarczą. W niektórych innych państwach europejskich dużo więcej się uwagi poświęca debacie gospodarczej, a polityce po prostu mniej. To znaczy obecność newsów politycznych w głównych telewizjach jest niższa. Poświęca im się mniej czasu antenowego. Ja myślę, że tak jak jesteśmy zainteresowani wydarzeniami politycznymi, śledzeniem jako Polacy, tak samo odzwierciedleniem tego jest to, że wielu Polaków ogląda obrady Sejmu. Ja mogę jako ciekawostkę powiedzieć, że warto...
Ale wcześniej tego nie było, panie pośle, to jest nowość jednak. No, takiego zainteresowania Sejmem nie było po prostu.
A to znaczy ja uważam, że zawsze było, natomiast teraz być może wystrzeliło to jeszcze w górę ze względu na to, że mamy czas zmiany władzy, mnóstwo nowych posłów w Sejmie, nowego marszałka, dosyć medialnego, nie ukrywajmy, bo wywodzącego się z mediów.
Mhm. Tak medialnego to nie było nigdy.
Tak, no i w ogóle debiutanta poselskiego, tak?
Gwiazda telewizji.
Więc to jest wszystko ciekawa sytuacja pod wieloma względami. Ja myślę, że ludzie są też ciekawi, no co z tą Polską będzie dalej, prawda? Kto będzie rządził, w jaki sposób.
To teraz o tym już...
Sam jako poseł nawet jestem ciekawy. Także ja się zupełnie nie dziwię. Chciałem tylko poinformować, że przez stronę Sejmu można sobie oglądać transmisję i nawet przełączać kamery, z których oglądamy salę sejmową.
Mhm. To prawda.
Co więcej, można oglądać także transmisję wszystkich komisji sejmowych. Także polecam korzystać z tego.
To prawda. Strona sejmowa masę w sobie kryje takich funkcjonalności, jak chociażby to bawienie się kamerami, tak można sobie być też realizatorem, nie tylko widzem obrad Sejmu.
O których wiele osób nie wie. Warto o tym mówić.
Panie marszałku, to porozmawiamy teraz już o takich czysto politycznych sprawach. Komisja do spraw rosyjskich wpływów.
Sejm zmienił jej skład, to odwołał dotychczasowych członków.
Właściwie wyzerował jej skład.
Tak, wyzerował jej skład, można powiedzieć. Pana zdaniem ona powinna dalej funkcjonować?
Naszym zdaniem od początku ta komisja była takim narzędziem na czas kampanii wyborczej. My uważaliśmy, że ona nie jest potrzebna.
Mhm.
To znaczy, jeżeli rząd ma jakieś informacje czy służby o rosyjskich wpływach, to powinny być one natychmiast przekazane parlamentowi i te wpływy odcięte.
A jak ma jakieś podejrzenia, to
Zapowiadanie... Natomiast żadnego odcięcia nie było. Było powoływanie komisji, która właściwie nie wiemy, co przez ostatnie pół roku robiła. Ona...
no, przedstawiła raport.
No ale panie redaktorze, no jakie prace ona wykonała?
A poza tym nie pół roku, tylko od września.
Dobrze, nie będziemy się teraz, myślę, spierać o miesiące. Chodzi o to, że oni też ja liczę cały czas, od kiedy oni tą ustawę przyjęli. I jak przyjęli ustawę, to później długo nie mogli się zdecydować, żeby powołać skład tej komisji.
No tak, no pracuje od września.
Wiemy też, że z samym przyjęciem ustawy mieli ogromny problem. Najpierw wymyślili jeden tekst ustawy, który miał ogromne wątpliwości konstytucyjne.
Mhm.
Później pod naciskiem Amerykanów ten tekst zmieniali. No komedia pomyłek.
Mhm.
Było to do niczego nikomu niepotrzebne. Mamy w Sejmie odpowiednie komisje, na których powinny być przedstawiane informacje i odpowiednie działania polityczne. PiS w tej sprawie przez 8 lat nie robił nic konkretnego i później w kampanii wyborczej się obudził.
Rozwiązywać tę komisję czy zostawiać?
Ja uważam, że ona jest do rozwiązania. Oczywiście. Jeżeli Platforma ulegnie pokusie, żeby ją teraz obsadzać swoimi ludźmi, to będzie to zupełnie niekonsekwentne.
Mhm. Czyli wy będziecie za tym, żeby tej komisji nie było, jak rozumiem, panie pośle, tak?
Nie, natomiast z wpływami wszystkich innych państw w Polsce trzeba walczyć i PiS w tej sprawie nie robił nic. Na przykład do Polski płyną wielkie pieniądze niemieckie. PiS dużo pyskował pod kątem Niemców, natomiast działalności niemieckich fundacji politycznych, które finansują polską debatę i polityków, w ogóle nie ograniczył.
Był taki projekt Solidarnej Polski, jeżeli chodzi o ujawnienie, tak, w tej sprawie?
A wcześniej był nasz, jeszcze jako ruchu narodowego.
Okej, to...
I oczywiście pies z kulawą nogą nie chciał się tym zainteresować, no bo wiadomo, łatwiej pogadać niż coś zrobić.
A złożycie teraz jeszcze raz taki projekt?
Nie wykluczam tego, tylko musimy go bardzo mądrze napisać, żeby trudno im było atakować.
To co on dokładnie będzie, panie pośle, w takim razie regulował? Tu chodzi o jawność, jeżeli chodzi o...
Ja uważam, że nie, jawność to za mało. Jawność to za mało.
Mhm.
Znaczy ci, którzy biorą pieniądze z zagranicy i się bawią w polską politykę w Polsce, robią to zupełnie bezwstydnie, jeszcze się tym chwalą niekiedy. Natomiast my powinniśmy zablokować strumień pieniędzy z zagranicy wpływający na polską politykę. Mamy w tej chwili w ustawie o partiach politycznych i kampaniach wyborczych zakaz przyjmowania wpłat z zagranicy.
Mhm.
Jeżeli ktoś prowadzi organizację pozarządową, która wchodzi mocno w tematy polityczne, powinien mieć też zakaz finansowania się pieniędzmi zagranicznymi.
No, przykład Fundacja Batorego na przykład, jak rozumiem, tak?
No to jest jedna z największych.
Tego typu.
Pan Soros finansuje w Polsce mnóstwo organizacji i przesuwa całą naszą debatą w lewą stronę.
Mhm. Aha. Czyli Fundacja Batorego nie będzie mogła korzystać z... Tylko wie pan, czym to troszeczkę pachnie, albo bardziej niż troszeczkę może, bo takie rozwiązania, jak wiemy, daleko za naszą wschodnią granicą.
Kompletnie mnie to nie interesuje, jakie się komu będą nasuwały skojarzenia.
Okej.
Poważne państwa muszą strzec, żeby ich debata była autonomiczna, a nie sterowana z zewnątrz.
Mhm. Czyli, panie pośle, Konfederacja złoży projekt ustawy, który zakaże organizacjom pozarządowym zaangażowanym w życie publiczne, polityczne Korzystania z zagranicznych środków?
Ja mogę obiecać, że
Jakby pan to jakoś doprecyzował mniej więcej?
podejmę pracę, żeby ten projekt ponownie odświeżyć i przedstawić w tej kadencji Sejmu, tak.
I złożyć. No ale czego on będzie dokładnie zakazywał?
Ja uważam, że nie powinno być wpływu zagranicznymi pieniędzmi na debatę polityczną w Polsce.
Okej.
No to rodzi najgorsze skojarzenia. Pan redaktor chciał pewnie skojarzenia z Rosją, a ja powiem skojarzenia z pierwszą Rzeczpospolitą, która została zdemontowana przez naszych sąsiadów przy pomocy pieniędzy, którymi finansowano polskich polityków.
No tak, tylko chodzi mi o to, czy... Mhm.
Nie chcemy powtórki z rozrywki.
Ja myślę, że tutaj na pewno jakiś poziom jawności przede wszystkim minimum, żeby był wprowadzony.
Jawność to za mało. Jawność to za mało.
Panie pośle, to zapytam teraz o jeden z pierwszych projektów też, jaki został przez Koalicję Obywatelską złożony do laski marszałkowskiej. Taki dość szeroki, zakładający zamrożenie cen energii na przyszły rok i liberalizację prawa dotyczącego inwestycji w farmy wiatrowe. Taka dość daleko idąca nie inwentaryzacja, tylko liberalizacja tego prawa, łącznie tam z wywłaszczeniami, jeżeli chodzi o właśnie budowę farm.
No więc ja bym tego nie nazwał liberalizacją. W Polsce zbyt łatwo się używa określenia liberalizacja.
Mhm.
Liberalizacja powinna się kojarzyć z liberalizmem. A jak chcemy kogoś wywłaszczać przymusowo, albo na przykład to mają być przesunięte o 2 lata obowiązki uchwalenia planów zagospodarowania przestrzennego, czyli zmniejszenie pewności obrotu rynkowego.
Mhm.
To nie ma nic wspólnego z liberalizmem. To ma dużo wspólnego z ręcznym sterowaniem gospodarką i z etatyzmem. I moim zdaniem posłowie Platformy i Polski 2050 wchodzą w buty PiSu z tą ustawą. To znaczy brak konsultacji, złożenie tego jako projekt społeczny, wrzutka legislacyjna, tak, poselski, wrzutka legislacyjna do ustawy doklejona na inny temat.
Poselski.
To są wszystko złe praktyki, no i w ogóle wywłaszczenia. Co to ma być? Dlaczego zaczynamy takiego projektu? A jeszcze niektórzy znaleźli tam, że mają być na przykład możliwość budowania, jeżeli dobrze odtwarzam w tej chwili argument, budowania farm wiatrowych w parkach krajobrazowych.
Mhm.
Co to w ogóle za pomysły?
To nie, to ja takiej informacji już nie widziałem.
Znaczy ja rozumiem, że ktoś może być zwolennikiem energetyki wiatrowej, natomiast są jakieś granice.
Mhm. Panie pośle, to teraz o tę zmianę, o zmianie władzy porozmawiamy, o tym, co dzieje się już od półtora miesiąca w Polsce. Ten proces tak długo chyba nigdy nie trwał u nas po wyborach. Zagłosujecie, to już jest pewna Konfederacja, przeciwko udzieleniu wotum zaufania rządowi Mateusza Morawieckiego, temu przedstawionemu w poniedziałek?
Tak. Tak jak zapowiadaliśmy w kampanii, zagłosujemy przeciwko rządowi Morawieckiego i przeciwko rządowi Tuska, dlatego że nie są to rządy, które gwarantują cokolwiek z realizacji naszego programu.
Mhm. Ale pan nie wie, jaki będzie ten gabinet Tuska.
Właśnie, panie redaktorze, to jest ciekawe, że po pierwsze my już to częściowo wiemy, po drugie z mojej wczorajszej obecności w Sejmie, rozmów z politykami wynika, że ten nowy rząd już częściowo pracuje.
Mhm.
Oni po prostu jeszcze nie są w urzędach, ale oni już nieoficjalnie pracują.
Czyli będziecie głosować Konfederacja, ale tu będzie dyscyplina w tej sprawie? Cała Konfederacja zagłosuje przeciwko wotum zaufania.
Nie trzeba dyscypliny. Nasze przekonania są zupełnie jasne. My bardzo negatywnie oceniamy po prostu sposób prowadzenia tej polityki.
No, czasem można dać jakiś kredyt zaufania po prostu.
Uważamy, że frazesy w niektórych sytuacjach były fajne, natomiast praktyka fatalna i to trwa do dziś. Mamy protest przewoźników. Wczoraj cały dzień w dużej mierze poświęciłem na to, żeby przekonywać i poprzednie dni polityków z rządu, Żeby jeszcze podjęli na finiszu jakieś korzystne decyzje dla polskich przewoźników, żeby jeszcze wprowadzili to do programu Rady Unii Europejskiej w sprawach transportowych na poniedziałek.
Mhm. 4 października, grudnia, tak?
I jak to jest, że my w ogóle musimy w takich sprawach na rząd naciskać? Od wiosny trwają protesty przewoźników i teraz dopiero oni się dowiadują co i jak. To nie jest w ogóle rząd reprezentujący polskie interesy. Ci ludzie zajmują się sami sobą i dopiero trzeba im przyjść i grubym tekstem na kartce napisać, co mają zrobić w sprawie Polaków i ich interesów, a oni i tak się do końca będą wahać. Jest to dla mnie niepojęte, panie redaktorze.
Panie marszałku, a sama zmiana władzy, to jakby pan spróbował jakoś wartościować, to dobra zmiana, lepsza trochę zmiana, czy w ogóle nie jest pan w stanie wartościować tej ekipy nowej w porównaniu z tą, która odchodzi?
Znaczy, my nie znamy pełnego składu nowego rządu. Ja znam jakby obsadzone niektóre ministerstwa i powiem tak, to jest trudne do oceny.
Mhm.
To znaczy polityka jest zawsze bardzo złożona i moim zdaniem będą obszary, gdzie będą zmiany na lepsze i będą obszary, gdzie będą zmiany na gorsze. Zachęcałbym do tego, żeby tej kwestii nie ideologizować, nie dawać się wciągnąć w spiralę jakichś negatywnych, bardzo silnych czy pozytywnych emocji.
Ale już pan mówił, że będziecie głosować przeciwko.
Tak, bo uważamy, że ten rząd będzie rządem centrolewicowym i nie będzie realizował naszego programu. Natomiast nawet w ramach rządu centrolewicowego mogą się pojawić przecież ministrowie, którzy w konkretnych obszarach będą bardziej zdecydowani niż ministrowie w obszarze obecnego rządu.
Mhm.
Dla przykładu.
A ta praca, o czym pan mówił, że już trwa nowego rządu, to na czym ma polegać?
Znaczy, no ministrowie wchodzą w swoje obowiązki, konsultują się na przykład z partnerami społecznymi. Dla przykładu, jeżeli chodzi o protest przewoźników. My w ostatnich dniach rozmawialiśmy i z ministrami z obecnego rządu, i z ministrami z przyszłego rządu.
Mhm.
I w tej chwili po to, żeby załatwić sprawy korzystne dla polskich przedsiębiorców, rozmawiamy już na dwóch kierunkach, a z tego, co słyszę z kolei od tych, którzy są w obecnym i w przyszłym rządzie, oni też rozmawiają dwukierunkowo, to znaczy na kierunku Kijów i na kierunku Bruksela. Więc mamy tutaj bardzo złożony proces polityczny, który
Ale to chyba dobrze, że ten przyszły rząd, no w końcu jeżeli ma być rządem za tydzień, to no dokładnie.
to jest element cywilizowanego procesu demokratycznego. Wszyscy robią swoją robotę, dlatego ja uważam robienie przesadnej sensacji i chwianie nastrojami społecznymi wokół tego przekazywania władzy za niezasadne.
Mhm.
To znaczy moim zdaniem poziom emocji negatywnych wytwarzanych przez niektórych liderów partyjnych zupełnie nie odpowiada temu, jak to faktycznie wygląda.
I tutaj stawiamy przecinek. Panie marszałku, kończymy radiową część Sedna Sprawy. Krzysztof Bosak, wicemarszałek Sejmu z Konfederacji, jest gościem Sedna Sprawy.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam, życzę dobrego dnia.
Internetowa dogrywka Sedna Sprawy przed nami.
Radio Plus. Sedno sprawy.
Krzysztof Bosak, wicemarszałek Sejmu, Konfederacja cały czas jest z nami. Panie marszałku, nazwał Sławomir Mentzen aferę Pegasusa polską aferą Watergate. Ta sprawa jest hańbą dla całego PiSu, mówił w przemówieniu, które bardzo szerokim echem też się odbiło. Pan w równie ostrych słowach oceniłby tę historię, tę domniemaną póki co inwigilację polityków opozycji? Czy pana zdaniem już absolutnie można o tym mówić na podstawie wiedzy, którą posiadamy dzisiaj, że to miało miejsce, że Prawo i Sprawiedliwość, rząd Prawa i Sprawiedliwości inwigilował polityków opozycji nielegalnymi metodami?
Znaczy, powiem tak, na część rzeczy mamy jasne dowody, a część rzeczy jest, wiemy, z poszlak, tak? Natomiast rekonstruując to, co wiemy o sposobie działania polityków rządu PiS, którzy kontrolowali służby, jest dla mnie najzupełniej oczywiste, że oni nie kupili za miliony Pegasusa po to, żeby leżał na półce, tylko po to, żeby go używać. I wiemy, że używali narzędzi, którymi dysponują służby specjalne przeciwko innym politykom. I wiemy, że nie wahali się łamać prawa, robić tego w sposób nielegalny, ponieważ byli za to skazywani później przez sąd. W związku z czym jest dla mnie oczywiste, że robili to po raz kolejny. Mamy na to wiele poszlak.
Ale pan mówi o skazywaniu przez sąd za lata 2005-2007 i że to ma być dowód na to, że w latach 2000 poszlaka, tak?
Liczę na to. Tak, tak, dokładnie tak. To nie jest dowód, to jest bardzo, bardzo daleko idąca poszlaka.
Czy...
Jeżeli ci sami ludzie <laughs> mają te same obowiązki i mają nowe zabawki i zapłacili za nie z ominięciem prawa lub jego naruszeniem, to jest do wyjaśnienia, czy kupienie tego izraelskiego oprogramowania szpiegującego za pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości było złamaniem czy ominięciem prawa.
Mhm. Mhm.
Mam nadzieję, że ci, którzy podjęli tę decyzję, za nią odpowiedzą. Natomiast pewne jest też jedno. Nie ma w polskim ustawodawstwie jasnej podstawy prawnej dla używania takiego oprogramowania. Po prostu go nie ma.
Mhm.
Więc ja uważam, że jakby w swoim przemówieniu Sławomir Mentzen całkowicie ma rację, że wszystko to jest przejawem jakiejś patologii ustrojowej.
A wiadomo już, kto z Konfederacji będzie w poszczególnych komisjach śledczych? Już o tym rozmawialiście? Macie swoich kandydatów?
Rozmawiamy o tym, natomiast jeszcze decyzji nie ma.
Mhm.
Natomiast w tej sprawie, jeżeli chodzi o Komisję do Spraw Służb Specjalnych, która takimi rzeczami się ma zajmować, no to już jest od nas wydelegowany poseł Krzysztof Tuduj, który w poprzedniej kadencji był również w Komisji Spraw Wewnętrznych.
Panie pośle, to chciałbym, żebyśmy jeszcze chwilę porozmawiali o wewnętrznych trochę waszych sprawach Konfederacji. Na obrzeżach Konfederacji Janusz Korwin-Mikke w tym studiu mówił niedawno, potwierdził jakby, że będzie swoją nową partię zakładał, że ma 400 osób, które chcą tą partię.
To nie jest nasza sprawa wewnętrzna. Dementuję, nie jest to nasza sprawa wewnętrzna.
Nie no, jest członkiem Konfederacji Janusz Korwin-Mikke.
Tak, natomiast naprawdę
Dlatego mówię, że trochę wewnętrzna, trochę zewnętrzna.
nie jest posłem, jego kolejne deklaracje medialne nie powinny być już dłużej przedmiotem naszych komentarzy.
Mhm, ale to panie pośle,
Zajmujemy się tym, co interesuje Polaków i co decyduje o ich życiu w tej kadencji Sejmu.
no ale no, wydaje mi się to trochę dziwne, że Janusz Korwin-Mikke, postać dla waszego środowiska wręcz legendarna chyba. To nie jest przesadzone słowo. I pan nie będzie komentował tego, że zakłada nową partię, tak lekceważąco o kimś pan mówi na...
Moje środowisko przez moje Ja nie mówię lekceważąco, ja mówię, że to nie musi być temat do komentarzy i jakby każdy z nas jest wolnym człowiekiem, może założyć nową partię, może zrobić różne rzeczy.
Mhm, jasne. Mhm.
Natomiast ja w ogóle nie lubię zwyczaju komentowania zapowiedzi polityków, wolę komentować ich działania, bo uważam, że polityków należy rozliczać z działania, nie ze słów.
No ale to nowy rząd jeszcze nie jest nowym rządem, mamy tylko i wyłącznie zapowiedzi, o tym trochę rozmawiamy, rozmawiając o...
Słowa kosztują niedużo. Ale mamy ten obecny rząd. Mamy ten obecny rząd Mateusza Morawieckiego. Widzimy na przykład poważne zaniedbania w uchwalaniu ustaw, tak? Widać, że rząd bawił się w taką Technikę, że jakby podrasował sobie założenia budżetowe, żeby one lepiej wyglądały, żeby uprawiać propagandę, że mamy dobrą sytuację budżetową, a teraz nagle wrzuca nowej większości ustawy niekorzystne dla budżetu i mówię, róbcie, róbcie szybko, bo to w interesie obywateli, jak nie przegłosujecie tego natychmiast, to jesteście złymi politykami, złymi dla Polaków.
Przed wyborami, tak? Mhm.
To trzeba demaskować, tą hipokryzję.
To jak pan by się zachował, jeżeli chodzi o VAT na żywność?
A
Bo to, jak rozumiem, jeden z projektów, o którym pan przed chwilą powiedział, prawda?
tak, przedłużyć oczywiście obniżone stawki, zdecydowanie tak.
Okej, czyli VAT na żywność zero, stawka zerowa powinna zostać...
To jest postulat mój z kampanii prezydenckiej.
Okej, a jeżeli chodzi o kampanię prezydencką, a to jeszcze do tego Janusza Korwin-Mikkego wrócę jednym zdaniem, panie pośle, panie marszałku. Zaszkodzi Konfederacji nowy podmiot Janusza Korwin-Mikkego, czy...
Nie ma takiego podmiotu, więc nie ma o czym mówić.
No dobrze, jak będzie, to dopytam ewentualnie.
Konfederacja zdobyła 1,5 miliona wyborców i walczymy o kolejnych wyborców.
Siłą z pana... Okej.
Pokażemy w tej kadencji Sejmu naszych 18 posłów, że naprawdę warto nam zaufać. Ci, którzy mieli wątpliwości, może zagłosowali na inne partie. Myślę, że zobaczą w naszej pracy taki walor, że przy następnych wyborach nie będą mieli wątpliwości. A następne wybory to między innymi wybory europejskie, gdzie musimy wysłać mocną, bojową, krytyczną wobec Unii Europejskiej reprezentację, która będzie walczyć z niemądrymi pomysłami eurokratów. No i kto do tego ma kompetencje i kto do tego ma determinację, jak nie my?
Siłą komentarza w sprawie Janusza Korwin-Mikkego od pana posła nie wymuszę, ale panie marszałku, o wybory prezydenckie zapytam, o których pan wspomniał teraz. Pan chciałby jeszcze raz startować w wyborach prezydenckich?
To jest sprawa, powiedziałbym, nie moich chęci, tylko pewnych obowiązków.
Mhm.
To znaczy, jeżeli...
Chęci też. Od chęci się musi zacząć.
To znaczy tak, ale chodzi o to, że jakby ludzie, kiedy się rozmawia o chęciach, to traktują to jako wyraz indywidualnej ambicji. Ja jestem gotowy do pracy politycznej na każdym odcinku, na którym mogę służyć obywatelom.
Mhm.
W tej chwili dostałem obowiązki wicemarszałka, to jest ogromne wyróżnienie i dla mnie, i dla całego naszego środowiska, bo wcześniej takich funkcji no, tak poważnie brzmiących i z takimi uprawnieniami nie mieliśmy.
Mhm.
Wczoraj pierwszy raz mogłem korzystać z tych uprawnień i tutaj czuję ciężar odpowiedzialności ciążący na mnie w tej chwili.
No, nie byliście klubem, dlatego też nie mieliście marszałka.
Kampania prezydencka będzie się zaczynać rozkręcać gdzieś na jesieni przyszłego roku.
Za rok.
Mamy jeszcze w takim razie ponad pół roku do namysłu, kto ma startować. Konfederacja musi jako całość zdecydować, czy robimy znów prawybory, czy wytypujemy w inny sposób, na przykład poprzez decyzję władz swojego kandydata. I to wszystko jest przed nami. Ja żadnym komentarzem nie chciałbym przesądzać tego, jaka decyzja w tej sprawie zapadnie.
Jasne. Mhm. To może o prawybory zapytam. Czy powinniście robić prawybory, panie marszałku?
Jeżeli będzie trzeba, powiem w ten sposób, jeżeli będzie trzeba postawić na kogoś innego, nie mam z tym problemu i będziemy grać drużynowo.
Mhm. Podporządkuje się pan decyzji partii w tej sprawie, tak?
Lub wyborców, jeżeli to oni w prawyborach będą decydować.
Mhm. A prawybory to byłoby dobre rozwiązanie?
Ja myślę, że one się sprawdziły świetnie ostatnio.
Mhm. Czyli jest pan za tym, żeby Konfederacja przeprowadziła prawybory?
Raczej tak, ale wszystko w atmosferze konsensusu. To znaczy my mamy kilka podmiotów w Konfederacji, nie może tak być, że ktoś będzie jeden stawiał kosztem innych.
Mhm. Ale jeżeli prawybory, to jak rozumiem lato przyszłego roku, tak? To trzeba...
To jest pytanie o kalendarz prawyborczy.
Mhm.
Może już latem, no może i tak.
Panie pośle, to jeszcze zapytam tylko o jedną sprawę w takim razie, a ta sprawa to jest kwestia kolejnych komisji śledczych, które chcieliście powołać.
Aha, tak.
Wiedziałem, że coś jeszcze miałem z tyłu głowy i zanotowanego tak krótko już.
Już chciałem ja przejść do swoich pytań.
To nie byłaby inflacja, jeżeli chodzi o komisję i przerost podaży też nad popytem takim, jeżeli chodzi o widzów, no, zainteresowanie opinii publicznej. No, jeżeli tych komisji będzie 6, to kiedy to wszystko ludzie będą śledzić? Tak krótko, panie pośle.
Media będą musiały wzmocnić obsadę dziennikarską Sejmu, jeżeli powstanie tyle komisji. My sobie jako posłowie poradzimy, dlatego że po jednym pośle do każdej komisji będą pracować.
Mhm.
Natomiast to jest pytanie do redakcji, czy będą w stanie przerobić te wszystkie informacje, które tam się pojawią. Myślę, że
No, streamy są. Dzisiaj ludzie, jak widzi pan na przykładzie obrad Sejmu, nie potrzebują do tego redakcji tylko.
nie ma co się bać konkurencji i wyjaśniać afery trzeba szybko, póki jest do tego energia i zainteresowanie.
Mhm. To która jest najważniejsza z tych waszych?
No, ja myślę, że najbardziej takim znakiem firmowym, gdzie Konfederacja najbardziej różniła się od wszystkich innych, to są sprawy covidowe ukraińskie, czyli zbożowa Komisja Śledcza do spraw afery zbożowej i do spraw nadużyć covidowych.
Covidowa?
I tego inne partie, co ciekawe, się boją.
I one powinny powstać już teraz, na początku przyszłego roku?
Absolutnie, oczywiście. Wniosek w sprawie zbożowej złożyliśmy już w poprzedniej kadencji Sejmu i zarówno PiS, jak i Platforma blokowały swoich posłów, żeby tego nie podpisali. To ciekawe.
A mówił to Krzysztof Bosak, wicemarszałek Sejmu, polityk Konfederacji. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, panie redaktorze. Dobrego dnia.
I dobrego dnia również państwu życzę. Do usłyszenia.